Otwarte zajęcia z tenisa stołowego to inicjatywa prezesa Ferdynanda Chojnowskiego i jego żony Teresy. W organizację bezpłatnych lekcji dla dzieci do lat 10 włączyli się trenerzy klubu Dekorglass Działdowo oraz zawodnicy. Jednego z nich, Chińczyka Xuen Lianga, wspiera żona Wen Wen Liu.
Przede wszystkim chodzi nam o zainteresowanie dzieci, rodziców tenisem stołowym w Działdowie. Mamy Superligę tenisa stołowego, drużyna gra bardzo dobrze, no i trzeba by szukać następców tej dyscypliny.
Szukanie następców zmierza w dobrym kierunku. Frekwencja wśród naśladowców Irzego Wrablika na spotkaniu organizacyjnym była imponująca.
Mile zaskoczeni jesteśmy, że jest takie zainteresowanie dzieci i rodziców. Wiadomo, że niektóre dzieciaki po raz pierwszy trzymają rakietkę w ręku, no ale od tego się zaczyna. W innych klubach tak samo. Zaczynają małe dzieci, które nic nie potrafią. Różnymi ćwiczeniami związane z rakietką, z piłeczką, ogólnorozwojówka doprowadza się dzieciaków do jakiegoś poziomu.
Wbrew pozorom nauka gry w tenisa nie polega jedynie na intensywnym trenowaniu gry przy stole. Na adeptów tej dyscypliny czeka wiele żmudnych ćwiczeń podczas sobotnich treningów. Ci najzdolniejsi mogą liczyć na miejsce w klubie sportowym Dekorglass Działdowo.
Ci, którzy już będą posiadali jakieś umiejętności, to będą przechodzili do naszego klubu sportowego Dekorglass Działdowo i tam zajęcia będą prowadzone nie raz w tygodniu, tylko są prowadzone 4 razy w tygodniu. Na wszystkich zajęciach może nie będą mogli uczestniczyć. Będzie selekcja odpowiednich dzieciaków. Wiadomo, że wszystkich nie możemy wziąć do klubu.
Jak zapewnia prezes, jest o co walczyć. Zawodnicy prowadzeni przez Sławomira Ostrowskiego i Witolda Kosewskiego już odnoszą znaczące sukcesy sportowe w kraju.
Mateusz Rutkowski już liczy się w Polsce, Jakub Bielicki do turniejów głównych awansował, Wojtek Chojnowski swego czasu, Ola Piórkowska. Także już mamy zawodników, którzy już tam małymi kroczkami zbliżają się do klasy krajowej. Może nie na tej wyższej, ale już tam do tych głównych turniejów się kwalifikują.
W najbliższą sobotę odbędzie się kolejne spotkanie organizacyjne dla uczestników zajęć i ich rodziców. Mogą w nim wziąć udział kolejni chętni do gry w tenisa.
Na następną sobotę już będziemy ewentualnie zapisywać chętnych z adresami rodziców, telefonami i tak dalej, że można było się kontaktować, jak są jakieś zmiany by były. No i także na następnych zajęciach zapraszamy jeszcze chętnych. Kto ma chęć, zapraszamy. Na pewno każdy będzie uczestniczył w tych zajęciach. No i będziemy już zapisywać, jakąś listę będziemy robić.
Zajęcia odbędą się w sobotę 7 marca o godzinie 11 w hali sportowej przy Gimnazjum nr 1 w Działdowie. Uczestnicy powinni zabrać ze sobą własny strój gimnastyczny i obuwie.